Śmiało nowe brać, nie wycierać tymi brudnymi, żeby sobie policzków nie przetrzeć. To jesteśmy w połowie czasu. Jest super wynik, co? Na spokojnie tam przełknąć, zgarnąć sobie z tacki to, co pospadało. I będziemy mieli, no, naprawdę rewelacyjny czas. Jak będzie zjedzone, ściągnąć rękawiczki całkiem. Zjedzone? Zjedzone. Dobrze. Świetnie, naprawdę świetny czas. Zostały trzy minuty i czterdzieści siedem do końca, więc mamy sześć minut i trzynaście sekund, więc rewelacyjny czas. I teraz usuń. Robimy piętnaście minut tak zwanego afterburna. Czas start już tutaj. O. Tak widzę, no, no i dobrze, mamy zaliczone.
Cieszę się.
Ciach, alarm odrzuć. Gratuluję.
Dziękuję, dziękuję.
Super wynik, naprawdę, czas rewelacyjny.
Zapiekanki na Rondku.